Kościół Ewangelicko-Prezbiteriański zaprasza. Zgłębiamy Boże Słowo.
Przypomnę pokrótce to, co było ostatnio, tak jak właśnie zazwyczaj robię. Teraz to mi się wydaje, że szczególnie jest przydatne, dlatego że ostatnie kazanie z Księgi Wyjścia chyba było przed naszym wyjazdem. Potem miałem kazanie wyjątkowo właśnie z Ewangelii Świętego Mateusza, a teraz znowu wracamy do Księgi Wyjścia i tak sądząc po tym, ile jeszcze kazań zostało różnym innym kaznodziejom, którzy mówili całe właśnie kazania z całej Księgi Wyjścia, to już naprawdę zbliżamy się do końca, bo dzisiaj będziemy omawiać trzydziesty drugi rozdział w całości. Potem tak naprawdę zostaje nam trzydziesty trzeci i czwarty rozdział do omówienia, czyli pewnie kolejne dwa kazania, a potem tak naprawdę już, już przeskakujemy do samego końca, ponieważ już ten drugi segment realizacji wzniesienia przybytku jest tak naprawdę powtórzeniem tego, co było dotychczas, więc przeskoczymy już do samego końca, gdzie Boża chwała zamieszka właśnie w przybytku. Więc trzy, może cztery kazania nam zostały z Księgi Wyjścia i tę długą bardzo już wędrówkę naszą będzie jej koniec. <laughs> Ostatnim razem, gdy, gdy byliśmy w Księdze Wyjścia, omawialiśmy wracający temat sabatu. Jest to temat, który właśnie w Księdze Wyjścia nieraz już był omawiany. I rozważaliśmy to, jak sabat wskazuje na przeszłość, czyli na stworzenie, ale także na historię Bożych aktów odkupienia. Rozważaliśmy też główny cel sabatu, którym jest oczywiście poznanie Boga, społeczność z Nim. I na koniec tamtego kazania też rozważyliśmy, jak sabat wskazuje na przyszłość, na niebiański odpoczynek, którego doświadczy Boży lud, gdy każdy z, właśnie z nas, każdy z Bożego ludu zakończy to życie na tej ziemi. A po rozważeniu tak wzniosłego tematu jak sabat, który właśnie między innymi jest przedsmakiem niebiańskiej ziemi obiecanej, musimy niestety zwrócić się do przykrej historii, o której czytamy w trzydziestym drugim rozdziale Księgi Wyjścia, czyli właśnie do bałwochwalstwa, którego Izraelici się dopuścili, ulewając sobie złotego cielca. Więc przeczytamy cały trzydziesty drugi rozdział, ale zanim przeczytamy, zwróćmy się do naszego Boga, aby prosić właśnie o błogosławieństwo nad czytaniem i też wykładem Jego słowa. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dziękujemy Ci za to, że te historie nie są przypadkowymi historiami, że nieprzypadkowo też zostały zawarte i tak opisane, w jaki sposób zostały opisane. Dziękujemy Ci za to, że są to słowa natchnione, że są to słowa, które pochodzą od samego Boga. I Panie, prosimy Cię, żebyś Ty nas pouczał, żebyśmy widzieli siebie też w tej historii, żebyśmy nie chcieli pogardzać i, i wywyższać się nad, nad Izraelitami, nad, nad ich grzesznością, ale żebyśmy, Panie, w, w ich grzeszności widzieli naszą. Ale żebyśmy, Panie, przede wszystkim widzieli to, jakim Ty jesteś Bogiem dla grzeszników. Amen.
Więc to będzie dłuższy właśnie fragment, czyli cały ten trzydziesty drugi rozdział Księgi Wyjścia. A gdy lud widział, że Mojżesz opóźniał zejście z góry, zgromadził się wokół Arona i rzekli do niego: Nurze, uczyń nam bogów, którzy pójdą przed nami. Nie wiemy bowiem, co się stało z owym Mojżeszem, mężem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej. Odpowiedział im Aaron: Zdejmijcie złote kolczyki, które mają w uszach wasze żony, wasi synowie i wasze córki, i przynieście do mnie. I pozdejmowali cały lud złote kolczyki, które mieli w uszach swoich, i przynieśli je do Arona. I przyjął je z ich rąk i ulał z, z tego w formie z gliny posąg cielca. Wtedy oni rzekli: To są bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wyprowadzili z ziemi egipskiej. Zobaczywszy to, zbudował Aaron ołtarz przed nim i kazał obwołać: Jutro będzie święto Pana. I wstawszy nazajutrz wcześnie rano, złożył ofiary całopalne i przynieśli ofiary pojednania i usiadł lud, aby jeść i pić. Potem wstali, aby się bawić. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: Zejdź na dół, gdyż sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Rychło zeszli z drogi, jaką im nakazałem. Zrobili sobie cielca ulanego, oddali mu pokłon, złożyli mu ofiarę i mówili: To są bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wyprowadzili z ziemi egipskiej. Rzekł jeszcze Pan do Mojżesza: Patrzę na ten lud i widzę, że jest to lud twardego karku. Teraz zostaw mnie, żeby zapłonął mój gniew na nich. Wytracę ich, a ciebie uczynię wielkim narodem. Lecz Mojżesz łagodził gniew Pana, Boga swego, i mówił: Dlaczegoż, Panie, płonie gniew Twój przeciwko ludowi Twojemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką siłą i ręką potężną? Dlaczego to mają rozpowiadać Egipcjanie? W złym zamiarze wyprowadził ich, aby pozabijać ich w górach i wytracić z powierzchni ziemi. Odwróć się od zapalczywości swego gniewu i użal się nad złem, jakie chcesz zgotować ludowi swojemu. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, sługi Twoje, którym poprzysiągłeś na siebie samego, mówiąc do nich: rozmnożę potomstwo wasze, jak gwiazdy na niebie, i całą tę ziemię, o której mówiłem, dam potomstwu waszemu i posiądą ją na wieki. I użalił się Pan nad złem, które zamierzał sprowadzić na swój lud. Potem Mojżesz odwrócił się i zszedł z góry, mając w ręku dwie tablice świadectwa, tablice zapisane z obu stron. Z jednej i z drugiej strony były one zapisane. Tablice te były dziełem Bożym, a pismo było pismem Boga, wyrytym na tablicach. Jozue usłyszał odgłosy krzyków ludu i rzekł do Mojżesza: wrzawa wojenna w obozie. On zaś odpowiedział: nie jest to odgłos okrzyków po zwycięstwie, nie jest to odgłos okrzyków po klęsce, lecz słyszę odgłos śpiewu. A gdy Mojżesz zbliżył się do obozu, ujrzał cielca i tańce. Wtedy Mojżesz zapłonął gniewem i wyrzucił tablicę z rąk swoich i potłukł je pod górą. Potem wziął cielca, którego sobie zrobili, spalił go w ogniu, starł na proch, wsypał do wody i dał je, ją pić synom izraelskim. Następnie rzekł Mojżesz do Arona: co uczynił ci ten lud, że sprowadziłeś nań tak wielki grzech?
Aaron odpowiedział: niech Pan mój się nie gniewa. Ty znasz ten lud, że jest skłonny do gniewu. Powiedzieli mi, uczyń nam bogów, którzy pójdą przed nami, gdyż nie wiemy, co się stało z Mojżeszem, tym mężem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej. Więc rzekłem do nich, kto ma złoto, niech zdejmie z siebie. I dali mi je, potem wrzuciłem je do ognia i tak powstał ten cielec. A gdy Mojżesz widział, że ten lud jest rozwydrzony, gdyż Aaron dopuścił go do tego rozwydrzenia ku pośmiewisku wobec ich przeciwników, stanął Mojżesz w bramie obozu i zawołał: kto jest za Panem do mnie? I zebrali się wokoło niego wszyscy synowie Lewiego. I rzekł do nich: tak mówi Pan, Bóg Izraela, przypaszcie każdy swój miecz do boku. Przejdźcie tam i z powrotem od bramy do bramy w obozie i zabijcie każdego, czy brat, czy przyjaciel, czy krewny. Synowie Lewiego uczynili według rozkazu Mojżesza i padło w tym dniu z ludu około trzech tysięcy mężów. Potem rzekł Mojżesz: wyście dziś wyświęcili siebie samych do służby dla Pana, gdyż nikt z was nie zawahał się wystąpić przeciwko synowi czy bratu swemu. Niech więc udzieli wam dziś błogosławieństwa. Następnego dnia rzekł Mojżesz do ludu: popełniliście ciężki grzech, lecz teraz wstąpię ponownie do Pana. Może zdołam przebłagać go za wasz grzech. Wrócił tedy Mojżesz do Pana i rzekł: oto lud ten popełnił ciężki grzech, bo uczynili sobie bogów ze złota. Teraz racz odpuścić ich grzech. Lecz jeżeli nie, to wymaż mnie ze swojej księgi, którą napisałeś. I rzekł Pan do Mojżesza: tego, kto zgrzeszył przeciwko mnie, wymażę z księgi mojej. Teraz zaś idź, prowadź ten lud, dokąd ci przykazałem, a oto anioł mój pójdzie przed tobą. W dniu nawiedzenia mojego nawiedzę ich za ich grzech i ześlę Pan karę na lud za to, że uczynili cielca, którego sporządził Aaron. Tyle czytanie z Bożego Słowa, z natchnionego Bożego Słowa, a teraz właśnie przejdziemy do, do omówienia paru aspektów tego, tego dłuższego tekstu, tej, tej historii, którą właśnie trudno byłoby tak naprawdę podzielić, a więc potraktujemy ją właśnie jako taką jedną całość. I zaczniemy omawianie naszego fragmentu od porównania tego, co się działo na górze Synaj z tym, co działo się w obozie Izraelitów. I w drugiej części kazania omówimy reakcję Boga na bałwochwalstwo Izraelitów i, i wstawiennictwo Mojżesza, ale też odpowiedź później na Bożą, na wstawiennictwo Mojżesza, więc tą wymianę pomiędzy Bogiem a Mojżeszem. Zatem najpierw właśnie porównajmy to, co się działo na górze z tym, co się działo w obozie. Już od dłuższego czasu w naszym studium Księgi Wyjścia przebywamy właśnie wraz z Mojżeszem na górze Synaj i słuchamy Bożych planów zamieszkania pośród swojego ludu. I właśnie w tym samym czasie, co Bóg objawiał się Mojżeszowi na górze, gdy mówił Mojżeszowi o cudownym planie, dzięki któremu on zamieszka pośród swojego ludu, Izraelici także właśnie obnażali swoje serca pełne niewiary, niecierpliwości i grzechu. Jest to pierwsza z serii smutnych ironii, które znajdziemy właśnie w dzisiejszym, w dzisiejszej historii. Bóg przedstawia Mojżeszowi plan na to, jak zamierza przyjść, aby zamieszkać w namacalny i realny sposób pośród swojego ludu, a lud w tym samym czasie bierze tą sprawę w swoje ręce i na swój sposób ściąga Boga na ziemię.
Izraelici chcieli Boga, którego mogli zobaczyć. Nie widzieli Mojżesza od dłuższego czasu, był odległy przez właśnie te czterdzieści dni, więc stwierdzili, że muszą coś z tym zrobić. Po części ich pragnienie nie było samo w sobie złe, chcieli mieć Boga pośród siebie, Boga, którego mogli zobaczyć. Niestety zamiast uczynić to zgodnie z wolą Bożą, którą właśnie otrzymywał Mojżesz na górze, zdecydowali wziąć sprawę w swoje ręce. I nasz fragment mówi właśnie o niecierpliwości Bożego ludu, okazanej najpierw wobec Mojżesza, ale ostatecznie jest to tak naprawdę niecierpliwość okazana wobec Boga. Przychodzą do Arona, aby uczynił im bogów, którzy pójdą przed nimi. I co to nam mówi? To właśnie, żeby Aaron uczynił nam im bogów, którzy mają pójść przed nimi. Że nie chcieli oni już tak naprawdę pozostać dłużej pod górą Synaj. Chcieli zostawić Mojżesza, stwierdzili, że nie, wi- nie wiadomo, co się z nim stało. Zostawmy Mojżesza, pójdźmy dalej bez Boga. Chcieli otrzymać ziemię obiecaną, zamieszkać w tej ziemi obiecanej, ale nie chcieli, żeby Bóg był, ten Bóg, który na górze się objawił, był z nimi. Chcieli otrzymać dary, ale nie bardzo zależało im na darczyńcy. I tak naprawdę jest to przeciwna postawa do postawy Mojżesza, bo wiemy, że Mojżesz, gdy usłyszał, że nie może wejść do ziemi obiecanej, ale gdy Bóg wprowadził go na górę i pokazał mu ziemię obiecaną, Mojżesz powiedział, że nie, on nie chce wejść do ziemi obiecanej, jeśli Bóg nie wejdzie z nim. A Izraelici właśnie dokładnie przeciwną postawę tutaj przedstawiają. I powaga tego odstępstwa Izraelitów jest podkreślona w tej historii poprzez właśnie taką całą serię smutnych ironii, z której póki co wspomniałem o jednej. I właśnie ta pierwsza, o której już wspomniałem, to jest to, że Bóg ukazuje Mojżeszowi plany na zamieszkanie pośród Izraelitów, a Izraelici sami wymyślają sobie plany na ściągnięcie Boga bliżej siebie. Po drugie, gdy Bóg przekazywał Mojżeszowi wezwanie do ofiarności na rzecz wzniesienia świątyni, Izraelici w tym samym czasie hojnie i chętnie łożyli, ale na rzecz wzniesienia posągu bóstwa. I po trzecie, po ulaniu bożka Izraelici składali przed nim ofiary pojednania, a cała ta historia jest historią zerwania wspólnoty z Bogiem i złamania przymierza. I po czwarte, Izraelici jedzą i piją przed obliczem swojego bożka, a dopiero co starsi z Izraela jedli i pili przed obliczem Boga i oglądali Jego chwałę. Widzimy, jak bardzo podkreślona jest wina Izraelitów w dzisiejszym tekście, jak bardzo podkreślone jest to, jak, jak absurdalne i niedorzeczne jest ich zachowanie. Izraelici zamiast czekać na Boga, zamiast ufać Bogu, zamiast wierzyć, że Bóg rzeczywiście jest dobry i miłosierny, wątpią w to wszystko i chcą uczynić sobie Boga na swój obraz i podobieństwo. Jak się nad tym zastanowić, ich niewiara jest bardzo wyraźna i bezpośrednia. Ta niewiara najpełniej jest ukazana w następujących słowach wersetu pierwszego. Nuże, uczyń nam bogów, którzy pójdą przed nami. Nie wiemy bowiem, co się stało z owym mężem, Mojżeszem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej. Izraelici przecież wiedzieli, że Mojżesz wszedł na górę, na której Bóg manifestował swoją obecność. Ich starsi także byli na tej górze i także oglądali Bożą chwałę.
Izraelici dopiero co doświadczyli niesamowitych aktów odkupienia z Bożej ręki, poprzez które mogli wiedzieć na pewno, że Bóg, któremu służą, jest Bogiem dobrym, niezmiennym, świętym, a także miłosiernym. Wiedzieli, że jest ich Bogiem i że oni są Jego ludem. Dopiero co tak naprawdę weszli w przymierze z Bogiem i złożyli przysięgę posłuszeństwa prawu Bożemu. A jednak wciąż okazują się niewierni i niestali. Mówiąc słowa, nie wiemy bowiem, co się stało z Mojżeszem, mężem, który nas wyprowadził z ziemi egipskiej, przede wszystkim wyrażają wątpliwości co do Bożej dobroci. Oczywiście wyrażają także pogardę wobec Mojżesza i obojętność co, co do jego losu, ale przede wszystkim wątpią w to, czy Bogu naprawdę można ufać. Ich wniosek jest naprawdę alarmujący z tej właśnie zastałej sytuacji. Ich słowa można by tak zinterpretować. Nie wiemy, co Bóg uczynił z tym mężem Mojżeszem. Może Mojżesz zginął z ręki Boga. Nie pozostawajmy dłużej pod tą straszną górą, idźmy dalej do ziemi obiecanej z bóstwami, które sami sobie uczyniliśmy i które możemy sami kontrolować. Jest to dla nas niewyobrażalne, że Izraelici zachowują się w taki sposób, że wątpią w dobroć Boga, a nawet zarzucają Mu zło po raz drugi, bo już, bo już wiemy z historii Izraelitów, że już raz zarzucali Bogu, że wyprowadził ich na pustynię, żeby ich tam pozabijać. Po tym, jak wiele razy i w jak spektakularny sposób doświadczyli Jego dobroci i miłosierdzia, oni nadal zarzucają Bogu zło. A jednak my także niestety jesteśmy zdolni właśnie w taki sposób zachowywać się wobec naszego Boga. Pomimo tego, że czytając tą historię jesteśmy właśnie zdumieni tym, w jaki sposób Izraelici tak mogli się zachować. Ta historia także jest historią o nas. W czasach, w których wygoda i przyjemność są tak ważne, wyjątkowo trudne jest, abyśmy potrafili wierzyć w Bożą dobroć i miłosierdzie, szczególnie pośród trudnych okoliczności albo doświadczenia pozornego opuszczenia przez Boga, czy też ciężkiego zmagania się z własną grzesznością. Czyli tak naprawdę, gdy Bóg przeprowadza nas przez jakąś z tych właśnie trzech rodzajów prób. Gdy Bóg wydaje się odległy, szczególnie trudne jest ufanie Bogu i poleganie na Nim. Tak samo właśnie jak dla Izraelitów było to trudne, gdy, gdy Mojżesz był odległy, choć na krótką chwilę. Jednak Bóg przeprowadza nas przez te ciemne doliny właśnie w celu nauczenia nas, że tylko w Nim możemy znaleźć prawdziwy pokój i stałość na tym świecie pełnym zmian, bólu i cierpienia. Izraelici okazali wobec Boga i Mojżesza niecierpliwość, ponieważ nie widzieli ich i nie chcieli na nich czekać. Woleli szybko otrzymać Boże dary, pomijając społeczność z Bogiem, pomijając czekanie na właściwy czas i na Boga. Niestety, gdy nie czujemy bliskości Bożej, gdy przechodzimy przez różne trudy w, naszych ży- w naszym życiu, wydaje nam się, że Bóg nas opuścił, a co gorsza, że może wcale nie troszczy się o nas i nas nie kocha. I w trakcie takich właśnie prób szatan i nasze własne ciało, czyli nasi wrogowie, podpowiadają nam, abyśmy zaczęli wątpić w Bożą dobroć i troskę wobec nas.
I nasi wrogowie, czyli właśnie szatan i nasze własne ciała, podsuwają nam w takich czasach propozycje, propozycje innych rzeczy, które mogłyby zaspokoić nasze właśnie dążenia, nasze pragnienia, doświadczenia pokoju, odpoczynku, przyjemności, ale jednak one zawsze bardzo szybko mijają. I w takich okresach naszego życia szczególnie potrzebujemy głosić Ewangelię swojej duszy, swojemu sercu. Potrzebujemy społeczności z Bogiem, z Jego ludem i potrzebujemy modlitw, które Bóg nam dał, abyśmy mogli wyrazić nasz ból i nasze zwątpienie. Ale nie po to, żeby w tym bólu, bólu i zwątpieniu pozostać, ale po to, aby uciec się w naszym ucisku do Boga. I dlatego psalmy właśnie są tak niezbędne dla Bożego ludu, ponieważ wyrażają one całą gamę ludzkich uczuć i doświadczeń. Od smutku, bólu i zwątpienia po radość, ufność Bogu i spełnienie w Nim. I właśnie świetnym przykładem psalmu, który pasuje do dzisiejszego fragmentu, to jest właśnie psalm siedemdziesiąty siódmy, który dzisiaj już czytaliśmy. I teraz tylko przywołam kilka wersetów tego psalmu, które mówią tak. Czy Pan na wieki odrzuca i nigdy nie okaże łaski? Czy ustała na zawsze łaska Jego? Czy cofnięta została obietnica Jego na wieki? Czy Bóg zapomniał litości? Czy w gniewie stłumił miłosierdzie swoje? I rzekłem, to sprawia mi ból, że prawica Najwyższego jest zmienna. Wspominam dzieła Pańskie, zaiste wspominam Twoje dawne cuda. Rozpamiętuję wszystkie dzieła Twoje i rozważam czyny Twoje. Boże, święta jest droga Twoja. Któryż Bóg jest tak wielki jak Bóg? Tyś Bogiem, który uczynił cuda. Dałeś poznać narodom moc swoją. Odkupiłeś ramieniem swoim lud swój, synów Jakuba i Józefa. W tym psalmie bardzo wyraźnie widzimy to, w czym psalmista pokłada swoją ufność i przekonanie o Bożej dobroci. Nie w okolicznościach swojego życia, nie w świętości swojego życia, nie w tym, co czuje, ale w tym, co Bóg uczynił. W tym, jakim Bóg objawił się w dziełach odkupienia doświadczonych przez cały Boży lud. I właśnie w taki sposób reaguje też Mojżesz, gdy dowiaduje się od Boga o odstępstwie Izraelitów. I właśnie na tej pierwszej wymianie pomiędzy Bogiem a Mojżeszem chciałbym, żebyśmy teraz właśnie się pochylili na chwilę. W wersecie siedem do dziesięciu czytamy takie słowa wypowiedziane przez Boga. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza, zejdź na dół, gdyż sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Rychło zeszli z drogi, jaką im nakazałem. Zrobili sobie cielca ulanego, oddali mu pokłon, złożyli mu ofiarę i mówili, to są bogowie twoi, Izraelu, którzy cię wyprowadzili z ziemi egipskiej. Rzekł jeszcze Pan do Mojżesza, patrzę na ten lud i widzę, że jest to lud twardego karku. Teraz zostaw mnie, żebym zapłonął mój gniew na nich. Wytracę ich, a z ciebie uczynię wielki lud. Pierwsza rzecz, która jest dość szokująca w wypowiedzi Boga, to jest dystansowanie się Boga od swojego ludu w wersecie siódmym. Zejdź na dół, gdyż sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bóg nazywa Izraelitów ludem Mojżesza, których Mojżesz wyprowadził z ziemi egipskiej. Następnie przedstawia Mojżeszowi to, co jest nam, grzesznym ludziom, najtrudniej przyjąć, czyli jego zamiar wytracenia całego narodu wybranego.
Bóg mówi do Mojżesza: teraz zostaw mnie, żeby zapłonął mój gniew na nich. Wytracę ich, a ciebie uczynię wielkim ludem. Wystarczy, że Mojżesz zostawiłby Boga w spokoju. Wystarczyłoby, że przestałby wstawiać się za Bożym ludem i Bóg uczyniłby z niego wielki naród. Musiała to być niesamowita pokusa. Izraelici już nieraz okazywali pogardę i niewdzięczność wobec Mojżesza. Doświadczył on już wielokrotnie ich uporu, ich niewiary i ich rozwydrzenia. Wiedział dobrze, że słowa, które Bóg mówi, że są ludem twardego karku, są prawdziwe. Jednak Mojżesz nie zostawia Boga w spokoju. Nie przestaje wstawiać się za Bożym ludem, pomimo ich niewiary. Za chwilę przejdziemy do omówienia właśnie odpowiedzi Mojżesza i do jego wstawiennictwa za Boży lud. Ale jednak zanim to zrobimy, chciałbym, abyśmy na chwilę zatrzymali się jeszcze nad słowami wypowiedzianymi przez Boga do Mojżesza, ponieważ są to słowa trudne, które łatwo byłoby źle zrozumieć i wiele osób źle rzeczywiście interpretuje te słowa i przez to mają, można, można mieć właśnie dojść do złego obrazu, niewłaściwego obrazu Boga. Wiemy, że Bóg suwerennie sprawuje władzę nad wszystkim. Wiemy, że Bóg jest Bogiem niezmiennym, Bogiem, którego słowo jest pewne, którego obietnice są nieodwołalne. Zatem dlaczego wydaje się, że chce Bóg uczynić coś, a później jednak tego nie czyni? Dlaczego mówi słowa, które przed chwilą przeczytaliśmy? Ponieważ Bóg zdecydował wypełnić swoje dobre cele przy użyciu ludzi. Mojżesz jako pośrednik Bożego ludu został w pewnym sensie wystawiony tutaj na próbę. Podobnie jak Abraham, gdy miał ofiarować Bogu swojego syna Izaaka. I oboje wiemy, że przeszli te próby, okazując posłuszeństwo i ufność Bogu. Zatem Bóg użył Mojżesza, jak i też Abrahama, aby uczynić to, co jest dobre, ale początkowo pozornie właśnie wyraził pragnienie uczynienia czegoś, co było złe. Jednak, jak dobrze wiemy, wytracenie całego narodu wybranego nie byłoby złe obiektywnie, jeśli Bóg tak by zdecydował uczynić, ponieważ Izraelici byli grzesznikami zasługującymi na sąd. Byli krnąbrni, byli uparci w swoim grzechu, jak każdy człowiek. Bóg mógł osądzić ich i uczynić z Mojżesza wielki naród, jednak tego nie uczynił. Zmiłował się nad swoim ludem i nie wytracił ich. Znów myślę, że mamy tutaj echo Edenu i upadku pierwszych ludzi. Słowa, które Bóg mówi do Mojżesza, można by potraktować jako to, czego byśmy się spodziewali po upadku człowieka. Z pewnością po upadku pierwszych ludzi anioły czekały, aż Bóg zniszczy ludzi, wypełni to, co zapowiedział, że jeśli oni się dopuszczą grzechu, to zginą i że spodziewali się, że uczyni Bóg świat na nowo, dobrym. Jednak Bóg tego nie uczynił. Rzeczywiście ukarał człowieka za upadek, nie przestał być sprawiedliwym Bogiem, jednak dał upadłemu człowiekowi obietnicę odkupienia, obietnicę zwycięstwa nad grzechem, złym i śmiercią.
I właśnie to łaska tak naprawdę powinna być zadziwiająca, a nie Boży sąd. Bóg pomimo straszliwego grzechu zarówno pierwszego człowieka, jak i Izraelitów, a także nas, okazał łaskę i miłosierdzie. Czy nie jest to zadziwiające? Zatem pamiętajmy o tym, że obraz Boga, który widzimy w tej historii, to nie jest obraz zmiennego Boga, mściwego i gniewnego Boga, ale obraz Boga niezmiennego, sprawiedliwego, a także łaskawego i miłosiernego. Ten sąd rzeczywiście został przeprowadzony i zginęło rzeczywiście kilka tysięcy mężów. Więc Bóg ma prawo do tego, żeby niektórym grzesznikom, którzy trwają w swoim uporze, rzeczywiście powiedzieć, że już koniec czasu łaski i odwołać ich z tej ziemi. Ale jednak nad lwią większością Bożego ludu, którzy wszyscy dopuścili się odstępstwa, okazał łaskę i miłosierdzie i cierpliwość. I teraz właśnie przejdźmy do tego, jak Mojżesz odpowiedział Bogu. W jaki sposób on wstawił się za Bożym ludem. I przeczytajmy najpierw wersety jedenaście do trzynastu i dalej wersety trzydzieści jeden trzydzieści dwa, bo to one tworzą taką spójną całość. Lecz Mojżesz łagodził gniew Pana, Boga swego, i mówił: Dlaczegoż, Panie, płonie gniew Twój przeciwko ludowi Twojemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej, wielką siłą i ręką potężną? Dlaczego to mają rozpowiadać Egipcjanie? W złym zamiarze wyprowadził ich, by ich pozabijać w górach i wytracić z powierzchni ziemi. Odwróć się od zapalczywości swojej, e, od swego gniewu i użal się nad złem, jakie chcesz zgotować ludowi swojemu. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, sługi swoje, którym poprzysiągłeś na siebie samego, mówiąc do nich: rozmnożę potomstwo wasze, jak gwiazdy na niebie. I całą tę ziemię, o której mówiłem, dam potomstwu waszemu i posiądą ją na wieki. I teraz dalej, trzydziesty pierwszy werset. Wrócił tedy Mojżesz do Pana i rzekł: oto lud ten popełnił ciężki grzech, bo uczynili sobie bogów ze złota. Teraz racz odpuścić ich grzech. Lecz jeżeli nie, to wymaż mnie ze swojej księgi, którą napisałeś. Mojżesz nie wskazuje na Boży lud, na cokolwiek w nich, albo nawet na cokolwiek w sobie, na swoją własną wierność Bogu. Wskazuje na Bożą chwałę, na Bożą obietnicę, na Jego wierność tym obietnicom. Mojżesz rozumie, że cokolwiek dobrego w nim, jak i też cokolwiek dobrego w, w Bożym ludzie pochodzi od Boga. On rozumie, że Bóg jest źródłem wszelkiego dobra i tylko ze względu na Jego dobroć, ze względu na Jego miłosierdzie do ludzi, Bóg może okazać rzeczywiście łaskę grzesznym Izraelitom. Niesamowite są słowa, które czytamy w wersecie trzydziestym drugim. Teraz racz odpuścić ich grzech, lecz jeżeli nie, to wymaż mnie ze swojej księgi, którą napisałeś. Mojżesz prosi Boga o to, aby On mógł ponieść karę za Izraelitów. Staje pomiędzy Bogiem a grzesznymi i winnymi Izraelitami i chce wziąć konsekwencje ich grzechu na siebie. Podobną postawę okazał właśnie święty Paweł, pisząc w dziewiątym rozdziale listu do Rzymian, który, słowa, które dzisiaj czytaliśmy. Albowiem ja sam gotów byłem modlić się o to, by być odłączony od Chrystusa za braci moich, krewnych moich według ciała.
Jednak ostatecznie ani święty Paweł, ani Mojżesz nie mogli zadośćuczynić za grzechy swoich braci. Nie mogli wziąć konsekwencji ich grzechów na siebie, ponieważ musieli odpowiadać za swój własny grzech. Tylko Chrystus mógł to uczynić i rzeczywiście uczynił. Przyszedł na świat właśnie w tym celu. Wziął na siebie nasz grzech i jego konsekwencje, abyśmy mogli otrzymać z Jego ręki łaskę za łaską. To On właśnie jest tym doskonałym arcykapłanem, który nie zamilkł i nie milknie cały czas, tylko wstawia się przed, za nami i rzeczywiście udaje mu się przebłagać swojego Ojca, który oczywiście też nie jest Bogiem mściwym i gniewnym, ale Bogiem miłosiernym. Zatem pamiętajmy, jakiemu Bogu służymy. Nie zapominajmy o Jego dobroci, nie wątpmy w Jego miłosierdzie. Ufajmy Jemu nawet, gdy przechodzimy przez różne próby. I dążmy do tego, aby naśladować naszego Boga, ale też Mojżesza i świętego Pawła, okazując to samo miłosierdzie i łaskę, które otrzymali od Boga, każdemu właśnie, kogo spotykamy w swoim życiu. I nawet tym, którzy żyją we wrogości wobec Boga i Jego ludu. Taką, takimi właśnie dążmy, aby być, naśladując właśnie naszego Pana, który właśnie takim był dla nas. Amen. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś Bogiem niezmiennym, że Ty jesteś Bogiem, którego słowo rzeczywiście trwa na wieki. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że Ty dałeś nam Twoje słowo, które w tak bogaty i tak głęboki sposób opisuje to, jakim Bogiem jesteś. I że nie mamy tylko zdawkowych jakichś opowieści i historii, które mogą tworzyć nam bardzo niepokojący obraz tego, jakim Bogiem jesteś. Ale że, Panie, wiemy, że jesteś Bogiem niezmiennym, Bogiem trwałym, Bogiem miłosiernym, Bogiem łaskawym, ale także Bogiem świętym. I dlatego prosimy Cię, żebyś przebaczył, Boże, nasze grzechy, żebyś przebaczył nasze dążenia do, do, do odnalezienia spokoju, odpoczynku, spełnienia gdziekolwiek indziej niż w Tobie. I prosimy Cię, Boże, żebyś, ukieru- żebyś skierował nasze serca ku Tobie. I abyśmy zawsze w Tobie, Panie, szukali właśnie tego wszystkiego. Amen.